Cześć! Jeśli mieliście dzisiaj zły dzień, no to popatrzcie sobie na mnie. Od razu lepiej, co?
Ale przed oglądnięciem odcinka zasubskrybujcie kanał i miłego oglądania. Dobra, dzisiaj y, sprawdzamy, jakie to są te gry wszystkie Supercella. Y, no to ta jest jakaś, chyba mamy się zbroić na coś. Tylko na co, na co? To jest pytanie, ale taka fana, no chyba wygląda na taką przyjemną gierkę. I dajcie sobie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie, dajcie dzwoneczka, żebyśmy dobili jeszcze trzysta. Potem, a potem czterysta i pięćset. Musimy, to jest nasz cel na razie. No i jeszcze, no, subskrybujcie, subskrybujcie, ale i jeszcze o co w tym chodzi mi wytłumaczcie w niektórych, bo ja się nie znam tak na Supercellu. Tylko jedynie Brawl Stars znam jako najbliższą grę, którą tylko gram z Supercella, ale dzisiaj chcemy jeszcze przetestować inne, bo musimy wiedzieć, jakie to są gry. No to co to za dusz, co to za golem? Jakiś taki dziwny. Y, może kupimy se. Tak bym ocenił tą, tą gierkę, to tak bym ocenił dziesięć na pięć. No nawet taka dobra, ale czegoś mi tu braku, brakuje. Ale jeszcze posprawdzajmy, co tu chodzi. O co w tym chodzi? Mm, nie wiem. To takie dziwne coś. Y, co to za wioska jakichś gnomów małych? To, to teraz moi atakują ich. Aha, to już rozumiem. Mm, to teraz my, my na, oni nas... To my teraz ich nawalamy. To już rozumiem. Dobra. Imię? Imię? Po co ja to, skoro zaraz to odinstaluję? Ale dobra, ty, my, on, TEIM, dobra.
Żeby Supercell wiedział, że tu, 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 że tutaj grał Tymkowiczan. Yy, ale to inaczej. Mówiąc, to takie... To taka dziwna taka gierka. To teraz jesteśmy w innej grze. O co w tej chodzi? A, że jest jakiś król i on y, rządzi, żeby rozwalić tamtych. To jest chyba jakaś samouczka, czy co? Król jakiś gada. Muminek jakiś duży. Dobra. No taki, no interesujące coś takiego. Nawet. Ale nawala. To to bym mógł sobie zainstalować już na dłużej. Mocna gra. To poleci z większą ocenką, lepszą. Y, to wygraliśmy samouczkę. Ten set, jeden set. Open. Jakiś megabox. Co dropniemy? No nie drop, nawet star dropa nie było jednego. Niech dodają star dropa. Co tu jest? Bo mi każe ta rączka klikać jakieś rzeczy. I, i co? Tu, to, tu, tu się ulepsza. Zadymiarzy niby. A ten król mi przypomina ten skin do Franka, ten y, chyba, naj, chyba najtrudniejszy do zdobycia. To, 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 to jest związane z Frankiem. Przecież Frank w Brawl Starsie też ma takiego skina. Ale już, ale już go tak się łatwo nie da kupić, bo, bo, bo jest bardzo rzadki. Jest chyba legendarny. Ale ich rąbnęliśmy meteorytem. A te gnomy co tam ze skrzydłami są? Może tą babkę weźmę? Wygląda jak szali. Proszę, macie za karę. Jeszcze moimi. Kiedy strzelałem łukiem. Nie trafiałem nigdzie. Kosz. Imię? <laughs> Ale fajne.
Dobra. Ej, ja mam na imię Tymon i ty piszę nade mną. No to to się dobrze składa. Patrzcie, jaki mały smerf. Smerfuś. Lalusiu. To jest jakaś inna gra. O, Colt ze mną chodzi. To w innych grach też jest Colt. Bim, bam, bim. To tamtą grę, w którą przed chwilą graliśmy, to bym ocenił tak sześć, dziesięć na sześć i pół. To już lepsze, nie? Jest Colt. Mega boxy są. To się nazywa jakoś inaczej. Squid coś tam. Bum, bam, bum. Rozwalony jakiś ten duży gnom. To możemy coś... Pomocnika możemy wykupić. Przez wodę się nie da przepłynąć. Yy, coś... Możemy rzucać jakimiś kwiatkami. Ten, ten walczy z innym graczem. Dziwne, dziwniuteńkie, dziwniutkie. Takie dziwne. Jakieś mamy hiperdoładowanie, jak w Brawl Starsie wprost. Taka dziwna ta gra. Dziwna, dziwniuteńka, ładniutka. Taką ocenkę to bym mógł dać na przykład dziesięć na, dziesięć na dziewięć i pół. Bo nawet dobra jest. To jeszcze coś tu jest fajnego. Yy. I przez te kaktusy się, przez te spajki się traci te. Ej, przez, przez ten guzik mamy IShowSpeeda. Speeda, IShowSpeeda. Dobrze. Mam speeda, IShowSpeeda. Zmarnowałem, mogłem na tego robota rzucić.
Teraz jesteśmy w Brawl Stars, czyli w jednej z sławniejszych gier. Chiński Nowy Rok to dostaliśmy sto z karnetu. To też jest supercella gra. Mam, mamy w Brawl Stars to najczęściej my graliśmy. Nikt, a w tamtej no to zwykle nie graliśmy tak dużo. Dużo, tylko w to tak graliśmy częściej, a tamte nie, bo tamte pierwszy raz testujemy, a Brawl Stars to normalna gra, w którą chyba moim zdaniem każdy gra. Oprócz mo- y, z moich znajomych jednej osoby, nie powiem imienia. To jest taka tradycja. Brawl Stars gramy. Zaraz padnę przez tego Broka. Pewnie nas obejdą. No wiedziałem, wiedziałem. Uciekaj, Spike. Zaraz Leon go rozwali. Dobra, i przyszliśmy do kolejnej gry. O co w tym chodzi? Jakaś rolnicza gra. Supercell wymyśla coraz więcej takich dziwnych gier. Supercell, Supercell, skoro jesteś, to mógłbyś wymyślić jakąś ciekawą grę. Czyli co? Jakąś przygodową, przygodową. Na przykład jak Brawl Stars, taką długą, drugą część Brawl Stars. No to to bym ci radził, Supercell, i jeszcze i żeby tam było i żeby tam były lepsze zadymiarze też. No to to by się przydało. Przed chwilą. Może usłyszy nas Supercell i coś pomyśli o drugiej części Brawl Stars. Na razie musimy się tylko cieszyć tą naszą na razie częścią Brawl Starsa. Ale te, ale Brawl Stars jest fajny, nie? Lepszy od tego, to o co w tym chodzi. Nie mogę tego ściąć. A co tu jest? Za darmo jakiś mini money morning. Bierzemy, jak jest za darmo, to trzeba brać. Jakiś I D ze strony Supercell, to ja to ściągnąłem, żeby zrobić z tego odcinek. Kura. Chicken nuggets.
I patrzcie, kura ma słuchawki jak ja teraz na przykład. Co słuchasz? Ciekawe co słucha, pewnie nie wiem co. Słucha jakąś muzyczkę ładną. Fajnie wymyśl... Fajnie przemyślili. A to jakaś inna gierka. Oni nas teraz atakują. Aha, oni nas atakują, a my teraz się musimy bronić. Jakiś pułkownik do nas strzela. My się tu zemścimy im zaraz. Trzeba, trzeba dodać im, trzeba dodać w moich łódkach wojsko. No i one ich sprzątnie. Jaki, jakiś pułkownik mamy tutaj. Co to za gościu mi tu wyskakuje na ekranie? E. Żandarmeria wojskowa. To teraz my zaatakujemy ich. Wys- wysadzimy ich bombą atomową. Źle poleciało. Czterech już nie możemy. Dobra, chyba wypuścimy jakiegoś kap- kaprale jakieś. Ale bez przesady, oni wchodzą od frontu przecież. Od frontu to, to zwykli żołnierze chodzą, no to ich rozwalą, muszą od lasu przejść. Oj, strzelają w dom. Zaraz zarysują i będą musieli płacić za to. Co? Oni miny tam podłożyli. Dziwne. Dziwna gra. No dziwna taka. Dziwna, dziwna. Nie wiem co powiedzieć. Taka dziwna, dziwna. To, to też coś jest. E, co? Mogę, można to odnowić? Nie. Nie można. Szkoda. Mhm. Mhm.
Dobra, takie dziwne. Zostawcie łapkę w górę. Nara.